Dobra, wgraliśmy już mapę. Mamy 5-6 koni więcej na kole i 5-6 niutków więcej. No tutaj warunki mamy jakie mamy. Postaram się tak samo przyspieszyć na tej samym odcinku drogi. Zobaczyć przede wszystkim, jak pod górkę tam na wiadukcie on zacznie przyspieszać na wyższym biegu. No bo tutaj już dojeżdżając do tego miejsca, gdzie zawsze startuję, no widać ewidentnie poprawę. No i co? Czas przetestować. Poczekam, aż autka przejadą i łogień. A przy okazji pamiętajcie, testuję odzież Finntraila, którą będziemy mieli głównie na quady, ale jak widać, jak chcecie jeździć zimą na przykład skuterkiem bądź innym motocyklem, buzer pod spodem, to wtedy możecie sobie dojechać do pracy i nie zmarzniecie, gwarantuję wam. Łogień! Kurde, powiem wam szczerze, ale wyrywa to z butu. Można powiedzieć tenera w ramie skutera. No przyspiesza niesamowicie, więc efekt fajny. Koszt takiego mapowania standardowo 2300, 2600 z hamowaniem. No i przygotujemy wasz motocykl do nowego sezonu z nową mapą, więc kolejny motocykl wchodzi już do naszego portfolio, a czekamy jeszcze na kolejnego skuterka od jednego właściciela, czyli BMW C650 bodajże, ale tam to już będzie rakieta, no i tu już muszę mieć lepsze warunki, żebym mógł to Wam pokazać. To już niedługo. Dzięki wielkie za uwagę.